Wiecie, co mnie Ogólnie rzecz biorąc, kierowcy. Teoretycznie to rowerzyści nie znają przepisów, teoretycznie to my zawsze jesteśmy źli, ale większość sytuacji niebezpiecznych, jakie spotykają mnie na drodze, to przez błędy kierowców. Jednak nieważne, czy ja się będę wkurzał, czy ktokolwiek się będzie wkurzał na mnie, na innych rowerzystów, na mnie jako kierowcę, na innych kierowców. Nic z tym nie zdziałamy. Możemy tylko wzajemnie na siebie uważać. Oczywiście my rowerzyści też nie jesteśmy święci. Ja jako rowerzysta i kierowca też nie jestem święty i popełniałem i popełniam i będę popełniał wiele błędów. Trzeba się do tego otwarcie przyznać, tylko trzeba być świadomym tego, że inni mogą sprawić, że my będziemy w niebezpiecznej sytuacji i tego, że nasze głupie decyzje mogą sprowadzić nieszczęście na kogoś innego. Dlatego w prawie drogowym oraz ogólnie na ulicach powinna dominować zasada ograniczonego zaufania do siebie, szczególnie na skrzyżowaniach, tam gdzie nasze drogi mogą się skrzyżować. Najbardziej powszechny błąd. Kierowca wyprzedza nas i w ostatniej chwili skręca w prawo. Jak mnie to irytuje, jak mnie to wkurza. Niejednokrotnie zdarzało się wyprzedzanie w takich miejscach, gdzie nie było widać, czy coś wyjeżdża z drugiej strony. I tak oto do zderzenia czołowego mało nie doprowadziła Straż Miejska nasza jasielska. Czy raz o mało nie zaparkowałem w drzwiach radiowozu naszej powiatowej policji. No ja pierdzielę, jeżeli oni nie dają sobie rady, to co ja mam myśleć o normalnych kierowcach? Co my możemy zrobić? Pamiętajcie, żeby rozglądać się do tyłu. Kierowcy, którzy będą chcieli was wyprzedzić, będą wyraźnie to pokazywać. Jeśli będą chcieli zdążyć przed skrzyżowaniem, na pewno przyspieszą, pomimo że powinni zwolnić. Po prostu rozglądajcie się do tyłu. Może załatwcie sobie lusterko tak jak ja, bo jest przydatne, ale też musicie się nauczyć z niego korzystać. I nie bierzcie tego, że wy jedziecie prosto za pewnik. Widziałem kilka sytuacji, gdzie rowerzysta już leżał dlatego, że ktoś mu zajechał drogę. Ja miałem wielokrotnie taką sytuację. W krytycznych sytuacjach kilka razy na dzień w przeciągu 2 tygodni. To jest paranoja, że rowerzysta, ja mam prawo jazdy i też teoretycznie znam przepisy ruchu drogowego, musi uważać na tych, co właśnie zdali egzamin państwowy. Niestety, tak ten świat wygląda. Więc po prostu pamiętajcie, jeżeli zbliżacie się do skrzyżowania, gdzie jest skręt w prawo, sprawdzajcie z 20 razy, czy ktoś na pewno was nie wyprzedza i czy ktoś nie będzie chciał właśnie skręcić w prawo. Co wy możecie zrobić? Zbliżając się do skrzyżowania i widać jeszcze auta w miarę daleko, starajcie się jak najszybciej ominąć to skrzyżowanie. Zgodnie z prawem, zgodnie z ustawą, która weszła w 2013 roku, jak dobrze pamiętam, zbliżając się do skrzyżowania, gdy na waszym pasie ruchu można jechać w wielu kierunkach, a szczególnie jeżeli można jechać w prawo, możecie jechać środkiem jezdni, żeby właśnie uniemożliwić takie zajechanie drogi. I mam nadzieję, że będziecie na siebie uważać, bo to przede wszystkim o to chodzi, żebyście na siebie uważali i pamiętajcie, żebyście, tak jak wspomniałem wcześniej, mieli ograniczone zaufanie do innych. Nie bójcie się, rowerzyści, my też oberwiemy. Póki co wojna 2 na 4 koła trwa, więc na pozostałe filmy zapraszam do Piotra z kanału PoCiemku. Trzymajcie się, cześć!